O ostatnich miesiącach i tygodniach życia Stalina. Tak pisał brytyjski historyk Paul Johnson. Był już teraz w zupełnej izolacji. Nawet jego ostatni zaufany lokaj, Własik, generał Policji Bezpieczeństwa, został aresztowany jako szpieg. Zanim Stalin dotknął jedzenia, kazał je analizować w laboratorium. Uważał, że powietrze w jego domu może być zatrute śmiertelnymi oparami, o jakich wspominano w procesie Jagody w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Wszystko to dziwnie przypominało ostatnie lata Hitlera. Stalin zupełnie stracił kontakt z normalnym światem. Jego córka opowiadała, że rozmawiał o cenach, mówiąc w skali tych z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Koperty z pensją gromadził nieotwierane w biurku, skąd zresztą tajemniczo zniknęły po jego śmierci. Gdy córka odwiedziła go dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, był chory. Nie dopuszczał do siebie żadnego lekarza, lecząc się miodyną. Uważał, że jego osobisty lekarz przez poprzednie dwadzieścia lat był szpiegiem angielskim, dlatego teraz znalazł się w łańcuchach. Stalin na zebraniach zawsze bezmyślnie rysował wilki. Teraz te bestie stały się jego obsesją. Dnia siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, w czasie wizyty ostatniego gościa niekomunisty, Menona, opowiadał mu, jak załatwia swoich wrogów. Kiedy rosyjski chłop widzi wilka, nie trzeba mu mówić, co wilk chce zrobić. On wie, więc nie próbuje oswajać wilka, sprzeczać się z nimi, tracić czasu. Zabija go. Dwa tygodnie później nastąpił wylew. Paraliż odjął Stalinowi mowę. Jego córka opowiadała, że śmierć Stalina piątego marca była straszna i ciężka. W ostatnim geście podniósł lewą rękę, jak gdyby chcąc coś przekląć czy odepchnąć. Stalin umiera jako stary, nieszczęśliwy człowiek, nie ufający nikomu, przekonany o grożącym mu niebezpieczeństwie. Stalin, człowiek sukcesu, którego bały się miliony, którego podziwiały miliony, umiera, być może na skutek własnych manii. Gdyby się leczył, gdyby dopuszczał do siebie lekarzy, być może żyłby dłużej. Johnson porównuje tutaj ostatnie lata Stalina do ostatnich chwil Hitlera. Tylko że kiedy Hitler kończył swoje życie w bunkrze w Berlinie, niedaleko toczyły się walki. Do bunkra zbliżały się oddziały Armii Czerwonej. Kiedy umierał Stalin, Związek Sowiecki był światową potęgą. Związek Sowiecki władał na olbrzymim obszarze świata. A on, przerażony, umierał, bojąc się wytworów chorej wyobraźni. Mieszkańcy Związku Sowieckiego o śmierci Stalina dowiedzieli się z radia. Usłyszeli cytat. Serce towarzysza broni i wspaniałego kontynuatora dzieła Lenina, mądrego przywódcy i nauczyciela Partii Komunistycznej Narodu Radzieckiego, Józefa Wissarionowicza Stalina, przestało bić.
Po czterech dniach zabalsamowane zwłoki wodza spoczęły w mauzoleum obok mumii Lenina. Bardzo wielu ludzi, nie wiemy tak dokładnie ilu, zatratowało się, chcąc zobaczyć zwłoki ukochanego przywódcy. To wieloletnie pranie mózgów okazało się niestety w wielu przypadkach bardzo skuteczne. Są tacy, którzy negują naturalny charakter śmierci Stalina. Dużo jest teorii spiskowych. Zwolennicy tych teorii często wskazują na Berię. Jak już mówiłem, Beria popada w niełaskę. Jest bardzo prawdopodobne, że Stalin planował pozbycie się Berii. Beria podobno ucieszył się na wiadomość, że Stalin nie żyje. Więc dla wielu Beria był tym, który zamordował Stalina. Nie ma na to żadnych dowodów. Znawcy tematu, historycy polscy, brytyjscy, rosyjscy kwestionują tą hipotezę. Pozycja Stalina była na tyle silna, że trudno sobie wyobrazić skuteczny spisek przeciwko niemu. Zwłaszcza wobec specyficznego charakteru państwa sowieckiego, wzajemnej podejrzliwości, wzajemnego donosicielstwa. Nie da się oczywiście tego wykluczyć w stu procentach, ale najprawdopodobniej śmierć Stalina miała charakter naturalny. I na koniec jeszcze jeden fragment z książki Utopia u władzy Michała Hellera i Aleksandra Niekricza. Wódz i nauczyciel ludzi pracy całego świata, ojciec narodów, mądry i zapobiegliwy wódz sowieckiego narodu, największy geniusz wszystkich czasów i narodów, największy wódz wszystkich czasów i narodów, koryfeusz nauki, wierny towarzysz Lenina, wierny kontynuator dzieła Lenina, Lenin współczesnej epoki, górski orzeł, najlepszy przyjaciel wszystkich dzieci, okazał się zwykłym śmiertelnikiem. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.